Dzień dobry, Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z Parkietu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o branży maklerskiej, w szczególności o mniejszych domach maklerskich. A moim rozmówcą jest pan Bartosz Krzesiak, dyrektor w domu maklerskim Navigator. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, domy maklerskie, czy szczególnie te mniejsze, szukają swoich nisz na rynku. Wy jesteście tego przykładem. Jedną z ostatnich nisz, która się pojawiła, szansą też dla, dla mniejszych domów maklerskich, był rynek rejestru akcjonariuszy. Początkowo wydawało się, że ten rynek właśnie będzie należał przede wszystkim do mniejszych domów maklerskich, które postanowiły się w tym specjalizować. Okazało się, że o ten rynek postanowiły zawalczyć także te duże domy maklerskie mające za sobą struktury bankowe. Jak ostatecznie rozdał się ten rynek? Czy faktycznie to był rynek, na którym zyskały mniejsze czy duże domy maklerskie?
Zdecydowanie jakby usługa z potencjałem i z szansą dla całej branży. Tak od początku żeśmy do tego podchodzili. Jeżeli chodzi o jakieś statystyki i podział tak zwanego rynku, to tutaj myślę, że na samym wstępie trzeba zrobić no, zastrzeżenie, że trochę nie dysponujemy jakby twardymi danymi, tak? Nie ma żadnych jakby takich oficjalnych podsumowań czy też danych, nie wiem, z Komisji Nadzoru Finansowego, przynajmniej jeszcze może w przyszłym roku będzie to inaczej wyglądało. W każdym razie też zgodzę się, że o ile wydawało się, że jest to ta usługa, o, o którą przede wszystkim będą walczyć mniejsze prywatne domy maklerskie, to finalnie okazało się, i tu nie będę ukrywał też jakby ku naszemu zaskoczeniu, że większe, większe podmioty, po prostu większe brandy kojarzone z bankami też tego rynku nie odpuściły i, i też o niego walczyły. No myślę, że w szczególności w obrębie jakby swoich klientów może to były podmioty mimo wszystko trochę mniej aktywne i obecne na rynku niż te domy maklerskie mniejsze, ale jednak walczyły o ten rynek. Żeby trochę jakby przybliżyć, mimo wszystko popróbować pokusić się jakieś statystyki, to według stanu na koniec ubiegłego roku około czternaście tysięcy podmiotów to były spółki akcyjne i komandytowo-akcyjne. Około tysiąca, wiadomo, około, to, to, to spółki publiczne, więc ten taki rynek przynajmniej na papierze to około trzynastu tysięcy podmiotów. Biorąc pod uwagę jednak to, że spora część spółek albo już się przekształciła, albo jest w trakcie przekształcenia w dół, przykładowo spółki z o o, są też spółki w likwidacji, są spółki, które, które zawiesiły jakby swoją działalność, jak i są też takie spółki, do których po prostu trudno jest, jest dotrzeć. Trochę takie spółki no, figurujące w K R S-ie, nie prowadzące działalności. To tak naprawdę realnie ten rynek oceniamy na około dziewięć i pół tysiąca spółek. Zobaczymy, jak to wyjdzie w statystykach gusowskich.
To, czym możemy jakby już oprzeć się na, na twardych danych, no to możemy spojrzeć przez pryzmat naszego wyniku i tego, ile nam się udało zawrzeć umów. No my na chwilę obecną przekroczyliśmy tysiąc sześćset umów, więc biorąc <clears throat> to pod uwagę, zestawiając to z tą liczbą dziewięć i pół tysiąca spółek, zakładając, że to jest ten realny rynek, to mówimy o mocnych kilkunastu procentach, nawet bliżej dwudziestu procent, około siedemnastu procent to się w tej chwili kształtuje. Nie wiem, tak jak mówię, oficjalnych statystyk dotyczących innych podmiotów nie ma. Natomiast wydaje mi się, że mogę jakby zaryzykować stwierdzenie, że pod względem wolumenu spółek i umów, które żeśmy zawarli na prowadzenie rejestrów, możemy być liderem rynkowym pod względem jakby liczby spółek.
Czyli rozumiem, że jesteście usatysfakcjonowani tym wynikiem.
Zdecydowanie jesteśmy usatysfakcjonowani. Powiem wprost, no, cele, które żeśmy sobie gdzieś wyznaczali, zostały istotnie przekroczone.
Mhm.
Myślę, że warto wskazać, że no, można to porównać do rynku publicznego, tak? Spółek notowanych na, na G P W i na New Connectie mamy około osiemset, więc my mówimy o dwa razy większym rynku, tak? Oczywiście podmioty co do zasady innej skali i wielkości, ale pod względem liczby to jest dwa razy, dwa razy rynek publiczny.
Mhm. Panie dyrektorze, zanim rozpoczął, rozpoczął się ten bój o rynek rejestru akcjonariuszy, dużo się mówiło o tym, że to jest też wielka niewiadoma. Jakie wy jako dom maklerski napotkaliście główne trudności, jeżeli chodzi właśnie o, o, o walkę na tym rynku?
Mhm. No to myślę, że tutaj jest jakby kilka sfer e, tych tak zwanych trudności, tak? Bo z jednej strony e, można posłużyć się optyką domu maklerskiego, schodząc trochę niżej, e, a może nawet klub programu, optyka samych spółek i optyka akcjonariuszy. E, Wspólnym mianownikiem chyba wszystkich tych trzech przestrzeni jest to, że przepisy prawa, no tu głównie jakby K S H, no w wielu miejscach są dość nieostre, pozwalają na różnego rodzaju interpretacje prawne i myślę, że z jednej strony albo tutaj trzeba poczekać po prostu na no właśnie większe jakby uszczegółowienie niektórych regulacji, czy też dokoptowanie nowych uszczegóławiających te, które są dzisiaj, albo jeżeli tego nie będzie, to po prostu będzie jakaś praktyka rynkowa wszystkich domów maklerskich i pośrednio jakby ich klientów, żeby w odpowiednich sytuacjach wiedzieć, jak się zachowywać. Ale bezsprzecznie no, są też już teraz jakby w trakcie jakby tego procesu, w którym są spółki w, w, przy kontaktach ze swoimi akcjonariuszami, przy zbieraniu dokumentacji, odbiorze dokumentów akcji od akcjonariuszy, no pojawiają się naprawdę dziesiątki różnego rodzaju problemów i to nawet nie jest kwestia tego, że czy dokumenty akcji były wystawione, czy też nie i co, co w takim, w takiej sytuacji zrobić, czyli ta dyskusja, która miała miejsce i dalej trwa w zasadzie przez cały rok. To są też sytuacje, kiedy akcjonariusze pogubili dokumenty akcji, No i okazuje się, że w wielu na przykład statutach spółek nie było zaimplementowanej takiej procedury ułatwiającej umorzenie tego dokumentu i wystawienie duplikatu. No i są problemy jakby natury, natury praktycznej. Akcjonariusze też boją się trochę jakby całej tej dematerializacji, nie rozumieją tego, wydaje się, że no też po prostu nie, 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 nie posiadają jakby odpowiedniej wiedzy, pomimo tego, że no my myślę, że w głównej mierze też żeśmy starali się jakby mocno położyć naciski na, na edukację tego rynku, to, to ci akcjonariusze nie do końca jakby to rozumieją, jakby po co, z czym to jest związane, po co to w ogóle jest, co też powoduje, że jakiekolwiek rozmowy, tak, jeżeli w ogóle się uzyska kontakt z akcjonariuszem, są mocno utrudnione, a ten kontakt no też w szczególności przez sytuację pandemiczną, jakby co, no, który jakby temu nie pomaga, też, też jest bardzo trudny, bo wskazując też na to, że w bardzo wielu sytuacjach spółki po prostu nie mają żadnego kontaktu z akcjonariuszami i nawet mają problem z zidentyfikowaniem tych akcjonariuszy, więc tutaj natury, znaczy problemów takiej natury korporacyjnej, prawnej jest, jest bardzo wiele i my się z tym mierzymy, mierzymy na co dzień. Też pewnego rodzaju spółki jakby same w sobie nie do końca wiedzą, jak się zachowywać, tak? To mówię o spółkach w organizacji, nowo, nowo takich zawiązywanych, o, o spółkach, które robią teraz albo za chwilę do pierwszego marca będą robiły podwyższenia kapitału i emitować nowe akcje. To są spółki też, które są w zawieszeniu, tak, to znaczy zdecydowały się na zawieszenie jakby działalności i tam pytań o to, czy nawet czy, czy i kiedy ta, ten wybór jakby podmiotu prowadzącego rejestr obligatoryjny no, jest bardzo wiele, a praktycznych kwestii później tak samo. Naprawdę no, duże wyzwanie jakby przed nami i dla rynku. Mam nadzieję, że to się wszystko ułoży, ale problemów dzisiaj w spółkach, w tych relacjach pomiędzy spółkami a akcjonariuszami jest, jest bez liku.
No właśnie, poruszył Pan bardzo ciekawy wątek, czyli tego, jak do całego procesu podchodzą spółki i jaką mają świadomość na temat tego, z czym muszą się zmierzyć. Czy, czy można jeszcze spotkać spółki, które mimo upływu terminu nie dokonały podmiotu, który prowadzi dla nich rejestr akcjonariuszy?
Oj, zdecydowanie można spotkać. Obserwujemy to w zasadzie na porządku dziennym. To nawet byłbym bardzo jakby zadowolony, gdyby te, te, te spotkania były takie spontaniczne i o charakterze jednorazowym. Tak jak mówię, one są dosyć częste. Trudno tutaj pokusić się o statystykę, no bo tak jak mówię, no nie ma twardych danych, ale ja obawiam się, że tych podmiotów jest naprawdę bardzo dużo i biorąc pod uwagę, jak dużo my żeśmy wysiłku też położyli na to, żeby jak najszerzej pokryć rynek versus to, do, do ilu spółek no nam się w jakiś sposób nie udało dotrzeć, bo po prostu nie ma z nimi kontaktu, tak samo jak z akcjonariuszami piętro niżej, jakby spółki mają problem z dotarciem, to ja obstawiam, że nawet, i tu uwaga, do kilku tysięcy spółek myślę, że wciąż nie zawarło umowy na, na prowadzenie rejestru, tak? Stąd też jakby ten na początku to, co wskazywałem na ten tak, tak zwany realny rynek, tak? To wcale nie oznacza, że wszystkie te podmioty te umowy pozawierają. Wiadomo, że to się wiąże z różnymi ryzykami prawnymi, ale jednak no, na dzień dzisiejszy oceniam, że wciąż bardzo istotna część rynku jest, nie ma tych umów zawartych, pomimo tego, że obowiązek prawny był do trzydziestego września tego roku.
No właśnie, nie, nie ma umów i co dalej?
No dokładnie, co dalej, bo jakby się dobrze zastanowić, to tak naprawdę nie tylko zarządy spółek, same spółki jako podmioty prawne, ale także akcjonariusze, no będą miały olbrzymie problemy natury korporacyjnej. Wiadomo, że te, te problemy będą się w miarę upływu czasu ujawniać. Myślę, że przy najbliższym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy po pierwszego marca przyszłego roku, no pytanie, jak w ogóle odbyć walne zgromadzenie akcjonariuszy, jak zidentyfikować w sposób jakby zgodny z prawem skład akcjonariatu, kiedy tego rejestru akcjonariuszy nie ma, et cetera, jak podjąć jakiekolwiek uchwały i tak naprawdę wiążące decyzje, które często jakby wymagają zgody, zgody W Z A. Tak? Oczywiście no, pewnie jakimś rozwiązaniem będzie to, że te podmioty w końcu podejmą stosowne uchwały na W Z A, wybiorą podmiot prowadzący rejestr, rejestr będzie otworzony. No ale już dziś tak są na dość istotnym ryzyku tego, że inne podmioty, no w szczególności akcjonariusze, no mogą mieć odpowiednie roszczenia względem zarówno zarządzającym, jeżeli zarządy spółek no, nie podjęły stosownych kroków do tego, żeby no, nawet jakieś projekty uchwał na walnym się znalazły.
Mhm. Wspomniał Pan o problemach, jaki, z jakimi mierzą się spółki, a także akcjonariusze. Mam pytanie jako, do Pana jako przedstawiciela domu maklerskiego. Czy Wy pukacie do każdych drzwi, czy na przykład odpuszczacie sobie te takie trudniejsze tematy, gdzie faktycznie trudno jest zdobyć te wszystkie dokumenty i ustalić faktyczny skład akcjonariatu?
No tutaj problem polega na tym, że jest bardzo trudno w sposób jakby jakościowy ocenić na początku, z jakim tematem mamy do czynienia. Oczywiście no my staraliśmy się taką pracę domową w miarę na bieżąco obrabiać i, i rozpoznawać te potencjalne spółki, z którymi chcemy się związać na rejestr akcjonariuszy, ale obawiam się, że z uwagi na skalę, tak, i też jakby to, to nie jest tak, że czasem się gdzieś nie, nie natrafimy na inny stan faktyczny niż, niż mieliśmy pierwotnie rozpoznany, no bo jako prosty przykład, tak, i to nawet nie na zasadzie takiej, że mieliśmy nieaktualne dane, tylko może się okazać, że spółka, która jakby na pozór wydaje się prosta do obsługi w ramach usługi rejestru akcjonariuszy, czyli na przykład taka, która ma tych akcjonariuszy kilku. Oczywistym jest, że im mniej akcjonariuszy, tym przynajmniej co do zasady, jeżeli chodzi o wolumen, przynajmniej teoretycznie mniej problemów. Wraz ze wzrostem akcjonariuszy no, może być też rozrost tych problemów, ale no, spółka z mniejszym akcjonariatem okazuje się, że za chwilę, co myślę, że też jest ostatnio dosyć popularne, przeprowadzi emisję poprzez crowdfunding. No i z tych kilku akcjonariuszy nagle się zrobi kilka tysięcy akcjonariuszy, tak? I też trzeba będzie to obsłużyć jakby w ramach, w ramach usługi przez dom maklerski. Także pewnie na wstępie można było ten rynek też trochę rozdzielić na tak zwane podmioty trudne, czyli te, które znajdują się w, w likwidacji czy w jakichś, czy w jakichś procesach restrukturyzacyjnych, bo wiadomo, z czym to się może później wiązać. My też jakby do tych podmiotów no, w umiejętny sposób podchodziliśmy i, i, i bardzo selektywnie, no ale przy takim jakby wolumenie, tak jak mówię, ten, ten, ten znak zapytania, tak, z którym przyjdziemy się, przyjdzie się nam, nam i innym podmiotom jakby zmierzyć w tej takiej dacie zero, czyli na dzień dzisiejszy pierwszego marca przyszłego roku, oczywiście biorąc pod uwagę jakby wyprzedzające przygotowanie do tego, no może być też jakimś tam dla wszystkich zaskoczeniem i różne stany faktyczne przed nami.
Hmm. Koncentrujemy się w tym momencie na spółkach niepublicznych, ale też pytanie o spółki publiczne, bo one też mają nowe obowiązki, czyli dematerializację wszystkich i rejestrację wszystkich akcji w K D P W. Jak one sobie radzą z tym procesem? Czy to jest taki sam, tak samo duże wyzwanie jak w przypadku spółek niepublicznych?
Myślę, że zdecydowanie mniejsze, z uwagi na to, że każda z tych spółek publicznych przynajmniej raz w swoim życiu korporacyjnym, no przed debiutem na, na G P W podobny proces musiała przejść. Oczywiście no, trochę w innych realiach jakby prawnych i, i pewnie też często w innych realiach osobowych wśród, w samych spółkach, bo to mogło być dobrych kilkanaście lat temu. Ale jednak patrząc jakby rynkowo, to wciąż jest wyzwanie dla rynku i dla instytucji, nawet myślę, że dla samego K D P W, bo według naszych wyliczeń blisko połowa emitentów nie ma wszystkich akcji zarejestrowanych w K D P W, a to właśnie dotyczy takich spółek, tak? Dotyczy spółek publicznych, tych, które chociażby jednej akcji nie mają w K D P W, to żeby ona powinna zostać zdematerializowana w K D P W, więc my mówimy cały czas jakby o wolumenie istotnym, no bo to jest około czterystu czy czterystu kilkudziesięciu spółek, które ten proces w K D P W muszą przeprowadzić. No, wydaje się, że jest to mniejsze wyzwanie, tam są też mniejsze jakby takie, można powiedzieć, wymogi jakby terminowe, pewnych rzeczy, które spółki prywatne muszą przedsięwziąć, spółki publiczne jakby takich wymogów nie mają. No ale jesteśmy mniej więcej w tym momencie, tak? To znaczy zgodnie jakby z wytycznymi K D P W do końca roku pewne dokumenty od tych spółek publicznych powinny trafić do Krajowego Depozytu. Tu mówię jakby o samych wnioskach w celu zarejestrowania tych papierów.
Więc no, z naszej perspektywy znowu, tak, są podmioty, które już w zasadzie wszystko przeprocesowały i tak naprawdę czekają na stosowną uchwałę postanowienia K D P W. Są podmioty w trakcie, są takie, które dopiero rozpoznają temat i też szukają domu maklerskiego, który mógłby odpowiednie usługi w ramach tej dematerializacji, tu głównie mówię o pośredniku rejestracyjnym, dla spółki wykonać. No a znając życie, pewnie będą i takie, które w przyszłym roku, a pewnie nawet i po pierwszego marca też się obudzą, że trzeba coś, coś zrobić. Także tutaj też jest pewna praca dla spółek publicznych do wykonania, ale tak jak mówię, myślę, że ona jest zdecydowanie mimo wszystko jakby prostsza z uwagi na to, że te spółki już raz coś podobnego w swoim życiu korporacyjnym testowały.
Mhm. Rejestr akcjonariuszy to oczywiście jedno, mniejsze domy maklerskie oferują także szereg innych usług i szukają swoich nisz, jak na przykład agent emisji, a także idą w, w kierunku crowdfundingu. Myśli Pan, że to jest szansa właśnie dla mniejszych podmiotów, żeby faktycznie mocniej zaistnieć na, na rynku maklerskim?
Tak myślę. Myślę, że małe podmioty właśnie szukają swoich jakichś takich nisz, a jeśli nawet nie nisz, to pewnego wyspecjalizowania w ramach jakichś usług. Może nawet takich właśnie usług trochę wydawałoby się jakby no zdecydowanie mniej nośnych niż, nie wiem, oferowanie papierów wartościowych, to mówię zarówno jakby o samym rejestrze akcjonariuszy, czy, czy agencie emisji przy, przy obligacjach, czyli no tak naprawdę o usługach dematerializacyjnych. I, i wydaje się, że to jakby w tym kierunku, w tym kierunku to zmierza. No, my stawiamy dość mocno właśnie na tą szeroko pojętą dematerializację. W kontekście usług agenta emisji tutaj też myślę, że mogę wskazać, że liderujemy temu rynkowi. Co piąta emisja, co piąta rejestracja w K D P W przychodzi przez Kinator. W początku, początku istnienia tej usługi obsłużyliśmy ponad sto emisji obligacji, obligacji korporacyjnych i także to w tym kierunku wszystko jakby zmierza, patrząc też na inne domy maklerskie, z tym, że ta taka ścisła specjalizacja, czy właśnie poszukiwanie swojej niszy, myślę, że nie wyklucza też takiego bardziej szerokiego podejścia jakby do rynku i świadczenia no, wielu te, także innych usług maklerskich, no tylko może przy trochę jakby mniejszej, mniejszej specjalizacji. No, myślę, że każdy dom maklerski no, musi stać na, na, na kilku nogach, im, im bardziej one są jakby stabilne, także pod kątem cash flow, no to tym, tym lepiej oczywiście dla, dla podmiotu i dla organizacji.
Mhm. To już na koniec mam pytanie o Wasze bezpośrednie plany na przyszłość. Będziecie budować te nogi, na których już stoicie, czy dokładać kolejne?
<laughs> Myślę, że i to, i to, tak, bo te, te nogi, na których stoimy, wydają się już jakby dość stabilne, no ale też trzeba jeszcze jakby popracować nad tym, to znaczy, no, tak jak przy samym rejestrze, tak, no mamy duży wolumen spółek, trzeba to jeszcze jakby wszystko, wszystko obsłużyć i tą usługę też jakby świadczyć na, na odpowiedniej, odpowiedniej jakości. No tutaj staramy się ze wszystkich sił, także poprzez udostępnianie stosownych i ułatwiających życie spółkom i akcjonariuszom programy I T i aplikacje. Udostępniliśmy niedawno moduł zdawczo-odbiorczy od października tego roku dla naszych klientów, co ma ułatwiać jakby logistyk, wypełnianie jakby logistykę dokumentacyjną pomiędzy akcjonariuszami i, i, i spółkami. Ten crowdfunding wydaje się, a propos pana pytania co do nowych usług, wydaje się, że pytanie bardziej jak i kiedy niż czy w ogóle, bo zdecydowanie no, też jest to kierunek jakby z olbrzymim potencjałem i to takim potencjałem wydaje się bezwarunkowym. Ten crowdfunding po prostu jakby dobrze wpisuje się w, w, dla niektórych spółek w odpowiednim jakby cyklu życia jako właściwa, odpowiednia, a czasami może wręcz jedyna forma finansowania. Wiemy, że się zmieniają regulacje prawne w zakresie crowdfundingu, mniej więcej za rok wejdzie jakby kolejna paczka tych regulacji. Wydaje się, że też jakby podążająca we właściwym kierunku, więc wydaje mi się, że platformy crowdfundingowe też w ramach jakby domów maklerskich, także może w ramach jakby mniejszych domów maklerskich, to jest jakby kierunek, o którym zdecydowanie myślimy i myślę, że inni przedstawiciele branży także, także o tym w ten sposób myślą i tak na to patrzą.
Panie Bartoszu, bardzo dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę.
Serdecznie dziękuję.
Moim rozmówcą był pan Bartosz Krzesiak, dyrektor w Domu Maklerskim Navigator, a kolejny program Prosto z parkietu jutro godzina dwunasta.